Budzi księcy, Obudzi twoją duszę codziennie. Z Ewangelii według świętego Marka. Przyszli do Jezusa saduceusze, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i pytali go w ten sposób. Nauczycielu, Mojżesz tak nam przepisał. Jeśli umrze czyjś brat i pozostawi żonę, a nie zostawi dziecka, niech jego brat pojmie ją za żonę i wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż, było siedmiu braci. Pierwszy pojął żonę, a umierając nie zostawił potomstwa. Drugi ją pojął za żonę i też zmarł bez potomstwa. Tak samo trzeci. I siedmiu ich nie zostawiło potomstwa. W końcu po wszystkich umarła także kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc, gdy powstaną, którego z nich będzie żoną, bo siedmiu miało ją za żonę. Jezus im rzekł: Czyż nie dlatego jesteście w błędzie, że nie rozumiecie pisma ani mocy Bożej? Gdy bowiem powstaną z martwych, nie będą się ani żenić, ani za mąż wychodzić, ale będą jak aniołowie w niebie. Co się zaś tyczy umarłych, że z martwych wstaną, to czy nie czytaliście w Księdze Mojżesza, tam gdzie mowa o krzewie, jak Bóg powiedział do niego Ja jestem Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba? Nie jest On Bogiem umarłych, lecz żywych. Jesteście w wielkim błędzie. Nie jest dobrze, żeby człowiek był sam. Uczyni mu zatem odpowiednią pomoc. I zobaczcie, że jesteśmy relacyjni, dlatego mamy męża, żonę, dlatego idziemy z innymi przez życie. Ale zobaczcie, że w niebie nie będziemy się żenić ani za mąż wychodzić. O czym to jest? O tym, że ta odpowiednia pomoc jest nam potrzebna tutaj na ziemi. Że łatwiej się żyje, kiedy dzielimy nasze życie z kimś drugim, kiedy jesteśmy jednym sercem, jednym ciałem i to jest piękne, ale niebo to jest królestwo relacji. Czyli tam już będziemy wypełnieni, tam już nie będziemy potrzebowali człowieka, bo tam będziemy w bliskości z Bogiem, oczywiście z ludźmi też. I to małżeństwo jest nam dane tutaj, teraz na Ziemi, żeby właśnie było dla nas taką odpowiednią pomocą, żeby dodawało nam siły, żebyśmy po prostu byli z kimś na dobre i na złe. Więc dzisiaj i zachęcam wszystkich małżonków do dziękczynienia za tą drugą osobę, ale też do tej świadomości, że, że niebo jest przepiękną perspektywą. Perspektywą taką, gdzie już będziesz miał wszystko, gdzie już niczego ci nie będzie brakowało i to jest bardzo pociągająca perspektywa. I chciałbym też, żeby małżonkowie popatrzyli na siebie jako na dar, że twój mąż twoja żona, to jest naprawdę niesamowity prezent, to jest naprawdę niesamowity dar, dar, który ma ci pomóc dojść do nieba. I ja wiem, że nie zawsze wszystko jest cacy-cacy, jest niełatwo, ale myślę, że też właśnie dzięki drugiej osobie bardzo się uświęcamy, stajemy się, mamy stawać się coraz bardziej do Boga podobni i druga osoba, która jest najbliżej nas, zawsze nas szlifuje, bo jesteśmy po prostu różni, ale w tej różności chcemy być zjednoczeni. Niech Bóg błogosławi wam na drogę zjednoczenia w imię Ojca i i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie z Bogiem.